Cześć, mam na imię Iwo i witajcie w kolejnym odcinku serii Unboxing in Review. Dzisiaj klasyczna niebieska węglarka PKP Cargo. Od zawsze chciałam mieć otóż taką węglarkę i na szczęście święty Mikołaj się o tym dowiedział i dał mi taką. Gdybym oczywiście nie zawracałam głowy o tym, żeby szukać historii takiej węglarki, dlatego że jest kilkadziesiąt różnych typów i jak niby miałem wiedzieć, jaki to jest. Ale dobrze, zobaczmy, jak nam się zaprezentuje. Jak zwykle z takimi zestawami. Pokazuje się nam klasyczny katalog Piko, który widzieliśmy już kilka razy. Tutaj ono jest. Wow. Piękna. Ależ dużo szczegółów. Zapraszam na obejrzenie bardziej dokładnych szczegółów. Jak przyjrzałem się bliżej, ta węglarka jest to jest chyba najładniejszy wagon towarowy, jaki miałem w swojej kolekcji widzieć. Oznaczenie PKP Cargo Logistics jest świetnie zaznaczone. Inne zaznaczenia są też super ładnie zrobione, zwłaszcza te detale tutaj. Podwozie jak zwykle jest zrobione niestety z plastiku, ale za to koła są metalowe i bardzo ładne. Podwozie detale są ok. Ja bym to powiedział, że spoko, ok, jakoś tak. Z drugiej strony tak samo. Zaczep jest klasyczny piko. Środek węglarki jest bardzo ładnie zrobiony. Szczerze, jedynie jedna rzecz mi się nie podoba tutaj, że ta część otóż tu nie jest pomalowana na biało. Ale oprócz tego to jest bardzo ładny model.
Zobaczmy, jak zaprezentuje się na mojej makiecie. I widzimy naszą węglarkę PKP Cargo, czekając na swój pierwszy test. Sprawdziłem ją i bardzo ładnie i spokojnie jeździ. Teraz ją pociągnie lokomotywa EU07 364, do którego odcinek unboxingu i review macie w opisie. No to w drogę! Dziękuję za uwagę i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!